Grzegorz Lewicki, optometrysta. Optometrysta zajmuje się badaniem i usprawnianiem procesu widzenia. Specjalizuje się w doborze okularów, soczewek kontaktowych, projektowaniu i prowadzeniu terapii wzroku. Optometryczna terapia wzroku skierowana jest do osób z zaburzeniami wzroku takimi jak zez, niedowidzenie, zaburzenia ruchomości oczu, zaburzenia konwergencji. Również przy zaburzeniach, które czasami nie wiąże się bezpośrednio ze wzrokiem, takimi jak na przykład bóle głowy przy pracy wzrokowej oraz po urazach typu whiplash. Przy urazowych uszkodzeniach mózgu, jeżeli któraś z tych struktur zostaje uszkodzona, to może to się manifestować w oczach i te zaburzenia mogą być niespecyficzne, mogą nie być wiązane bezpośrednio ze wzrokiem i w takich standardowych badaniach wzroku mogą być również pomijane. Po urazowym uszkodzeniu mózgu i urazie typu whiplash możemy doświadczyć szeregu zaburzeń wzrokowych, które określa się mianem zespołu wzrokowego pourazowego. Możemy się spotkać również z zespołem przesunięcia środkowej linii wzrokowej. Zaburzone mogą być funkcje wzroku, takie jak ostrość wzroku. Ostrość wzroku może być również niestabilna, czasami troszkę lepsza, czasami trochę gorsza po urazie. Możemy się spotkać i często spotykamy się z zaburzeniami okulomotoryki, czyli ruchomości oczu. Tutaj zarówno mogą być zaburzone ruchy skokowe, sakadyczne oczu, które pozwalają nam przeskoczyć z obiektu na obiekt gałkami ocznymi, jak i ruchy płynne oczu, które pozwalają nam wodzić za obiektem. Po tego typu urazach możemy się spotkać z oczopląsem, który jest czasami przejściowy, natomiast czasami, jeżeli zostały uszkodzone struktury odpowiedzialne za kontrolę sterowania gałkami ocznymi, to ten oczopląs niestety może zostać. Mamy również do czynienia z zaburzeniami widzenia obuocznego. Czasami te zaburzenia są łatwe do wyprowadzenia, czasami niestety są to zaburzenia bardzo trudne i bardzo problematyczne dla pacjenta, takie jak na przykład podwójne widzenie, które nie możemy w żaden sposób skompensować.
Możemy się również spotkać z ubytkami pola widzenia, w zależności od tego, w jakiej części drogi wzrokowej wystąpił ubytek, wystąpiło uszkodzenie. Również mogą tutaj towarzyszyć objawy neuromotoryczne, takie jak nieprawidłowa postawa ciała, zaburzenia równowagi, balansu oraz typowe objawy astenopijne, takie jak bóle oczu, bóle głowy przy aktywnościach wzrokowych, czy również podwójne widzenie, szczególnie w przypadku zeza. Przy urazie typu whiplash, gdzie dochodzi do uszkodzenia struktury odcinka szyjnego kręgosłupa, przy badaniu ruchów oczu płynnych można wykonać je również w pozycji rotacji głowy. Testem, który się tutaj często wykorzystuje, jest test litery H, który polega na przesuwaniu gałkami ocznymi za obiektem w kształcie litery H. Osoba badająca pokazuje taki element pacjentowi. Głowa powinna być nieruchoma i pacjent wodzi za tym obiektem w jedną, w drugą stronę, do góry, do dołu, z powrotem, w drugą stronę, do góry, do dołu i taki kształt litery H. Mogą to być również ruchy skośne. Badanie to wykonuje się w pozycji ustawienia głowy na wprost, następnie przy rotacji głowy w jedną i w drugą stronę. Podejrzewa się, że jeżeli te ruchy są inne w tym położeniu głowy zrotowanym, o ile nie mamy tutaj zaburzeń w działaniu mięśni zewnątrzgałkowych, to jest to związane właśnie z zaburzeniami szyjnego odcinka kręgosłupa. Po urazowym uszkodzeniu mózgu i urazach typu whiplash postępowanie optometryczne może polegać na terapii pasywnej, czyli właśnie zastosowanie różnego rodzaju soczewek. Mogą to być soczewki wartości plusowej, które nieco rozmazują widzenie, po to, żeby zmniejszyć ukierunkowanie pacjenta na szczegóły, żeby bardziej było, żeby wzmocnić to postrzeganie otoczenia. Skupiamy się na deficytach, które pacjent prezentuje. Czyli może to być terapia okulomotoryki, czyli ruchomości oczu, Może to być terapia akomodacji oczu, terapia widzenia obuocznego, fuzji dwóch obrazów, jeżeli ona została zaburzona, terapia konwergencji, zbieżności oczu. W zależności od tego, jakie funkcje są osłabione, na tym się również skupiamy. I często te terapie są ze sobą połączone, czyli zarówno terapia aktywna, jak i terapia pasywna ma zastosowanie. W prowadzeniu pacjentów po urazach typu whiplash, po urazowych uszkodzeniach mózgu, ze względu na wielorakość zaburzeń, z jakimi pacjent może się borykać, ważna jest współpraca zespołowa, współpraca przedstawicieli różnych zawodów, różnych dziedzin medycznych. Dzięki temu możemy zaprojektować postępowanie, które będzie najbardziej dla pacjenta optymalne. W prowadzeniu pacjentów po whiplash, po urazowym uszkodzeniu mózgu, ze względu na wielorakość zaburzeń, z jakimi pacjent może się borykać, ważna jest praca zespołowa, współpraca przedstawicieli różnych zawodów, różnych dziedzin medycznych. Dzięki temu jesteśmy w stanie, dzięki właśnie tej współpracy i wiedzy, która przenika się między zawodami, jesteśmy w stanie zaprojektować postępowanie, które będzie dla pacjenta optymalne. Jednym z kluczowych badań, które pacjent po urazie whiplash czy po urazowym uszkodzeniu mózgu powinien przejść, jest rozszerzone badanie wzroku. Osoba po takim urazie może doświadczać szeregu zaburzeń funkcji wzrokowych. Może mieć osłabioną ostrość wzroku, ta ostrość może być zmienna, czasami lepsza, czasami gorsza. Może również doświadczać zaburzeń akomodacji, zbieżności oczu, zaburzeń wodzenia gałkami ocznymi, zaburzeń fiksacji, zaburzeń widzenia obuocznego. Mogą wystąpić również ubytki w polu widzenia, może być zaburzona integracja wzrokowo-motoryczna, może być zaburzona również pamięć wzrokowa, szczególnie pamięć krótkotrwała. Ten cały zespół zaburzeń określa się mianem pourazowego zespołu wzrokowego. Może również dojść po takim urazie do przesunięcia środkowej linii wzrokowej, co określa się mianem zespołu przesunięcia środkowej linii wzrokowej. Wykrycie tego przesunięcia jest istotne z punktu widzenia terapii pacjentów po whiplash.